Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak wykorzystać damskie spodnie culottes, żeby stworzyć naprawdę efektowny i stylowy wizerunek. W tym filmie podzielę się kilkoma sprawdzonymi poradami od stylistów, dzięki którym dowiecie się, jak dobierać do nich gore, buty i dodatki, aby wyglądać zjawiskowo na każdą okazję. Obejrzyjcie, żeby poznać trzy kluczowe zasady udanej stylizacji z kulottami i uniknąć modowych wpadek. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o spodniach culottes, tych niezwykle kobiecych i stylowych spodniach, które zyskują coraz większą popularność. Zacznijmy od tego, czym właściwie są culottes. Culottes to spodnie o szerokich nogawkach, które przypominają spódnicę, ale zachowują funkcjonalność spodni. To idealne rozwiązanie dla osób, które cenią sobie komfort i swobodę ruchu, a jednocześnie chcą wyglądać stylowo i kobieco. Kluczowa cecha jest szeroki kroj nogawek, który zazwyczaj sięga od połowy łydki do kostek, choć oczywiście istnieją wyjątki. Warto pamiętać, że dobrze dobrane culottes potrafią pięknie wysmuklić sylwetkę, maskując ewentualne niedoskonałości. Kluczem jest odpowiedni dobór fasonu i długości do typu figury. Jeśli chodzi o długości, to mamy naprawdę szeroki wybór. Spotkamy się z długościami sięgającymi połowy łydki, co jest idealne na lato i do lekkich stylizacji. Długość siedem ósmych to z kolei uniwersalna opcja, pasująca do wielu okazji i butów. A dla odważniejszych culottes sięgające kostek, które dodają stylizacji elegancji i szyku. Pamiętajmy, że długość spodni powinna być dopasowana do wzrostu i preferencji, a także do okazji. Krótsze culottes świetnie sprawdza się na co dzień, podczas gdy dłuższe będą idealne na bardziej formalne spotkania. Materiały, z których szyte są culottes, są równie różnorodne jak ich długości. Latem idealne będą lekkie i przewiewne materiały, takie jak len, bawełna, wiskoza czy jedwab. Na chłodniejsze dni warto postawić na grubsze tkaniny, jak wełna, gabardyna czy dzianina. Wybór materiału zależy od pory roku, okazji i oczywiście od indywidualnych preferencji. Warto zwrócić uwagę na jakość materiału, im lepszy, tym dłużej posłuża nam nasze culottes. Pamiętajmy, że odpowiedni materiał wpływa nie tylko na komfort noszenia, ale również na ogólny wygląd stylizacji. I wreszcie kolory. Paleta barw jest ogromna. Od klasycznej czerni i granatu przez stonowane beze i szarości, a z po żywe, intensywne kolory, takie jak fuksja, zieleń butelkowa czy kobaltowy niebieski. W tym sezonie modne są zarówno pastelowe odcienie, jak i głębokie, nasycone barwy. Wybór koloru zależy od naszego stylu, typu urody i oczywiście od okazji. Pamiętajmy, że odpowiednio dobrany kolor potrafi zdziałać cuda i dodać naszej stylizacji charakteru. Możemy eksperymentować z wzorami w tym sezonie modne są zarówno geometryczne printy, jak i kwiatowe motywy. Możliwości są nieograniczone.
Hej dziewczyny! Dzisiaj porozmawiamy o spodniach culottes, tych niezwykle kobiecych i stylowych spodniach, które potrafią być zarówno eleganckie, jak i casualowe. Zastanawiacie się, czy culottes pasują do każdej sylwetki? Odpowiedź brzmi, nie do końca. Kluczem jest wybór odpowiedniego kroju i materiału. Na przykład krótsze culottes, sięgające za kolano, będą lepiej wyglądać na kobietach o dłuższych nogach, podczas gdy dłuższe, sięgające kostek, mogą optycznie skracać sylwetkę. Warto zwrócić uwagę na szerokość nogawki, im szersza, tym bardziej powinnyśmy zadbać o odpowiednie proporcje górnej części stylizacji. Pamiętajcie, że dobrze dobrany pas może zdziałać cuda, podkreśli talię i doda sylwetce proporcji. Materiał również ma znaczenie. Lekkie, zwiewne materiały, takie jak jedwab czy wiskoza, dodadza lekkości, zaś grubsze, N P. Dzianina, nadają się na chłodniejsze dni. A teraz przejdźmy do kwestii sezonowości. Latem, w upalne dni, idealne będą culottes z lekkich, przewiewnych materiałów w jasnych, pastelowych kolorach. Możemy zestawić je z krótkim topem, koszulka lub bluzka z delikatnego materiału. Pamiętajmy o wygodnych sandałach lub espadrylach. Jesienią i wiosna wybierajmy culottes z grubszych materiałów, w ciemniejszych kolorach, jak granat, szarość czy zieleń. Możemy je zestawić z swetrami, kardiganami i kozackami lub botkami. Zima, culottes z ciepłych materiałów, jak wełna czy aksamit, będą idealnym wyborem. Możemy je połączyć z grubym swetrem, płaszczem i ciepłymi kozakami. Pamiętajcie, że warto eksperymentować z warstwami, aby stworzyć ciekawe i stylowe stylizacje. Dobór butów to kluczowy element stylizacji z kulottami. Unikajmy butów, które optycznie skracają nogi, takich jak baleriny lub buty z niska cholewka. Idealne będą buty na obcasie, które wysylwetkę i dodadza jej proporcji. Szpilki, czołenka, sandały na obcasie, wszystko to świetnie się sprawdzi. W wersji casualowej możemy wybrać botki na niewielkim obcasie lub klasyczne sneakersy. Pamiętajmy jednak, aby buty były dopasowane do okazji i stylu całej stylizacji. Unikajmy butów z zbyt masywna podeszwa, które mogą przesadnie po nogę i zakłócić proporcje całej stylizacji. Eksperymentujcie z różnymi modelami i kolorami, aby znaleźć idealne buty do waszych culottek. Na koniec kilka słów o aktualnych kolorach. W tym sezonie modne S A zarówno klasyczne kolory, jak czerń, granat i szarość, jak i żywe, intensywne odcienie, takie jak fuksja, zieleń butelkowa czy musztardowa. Warto również zwrócić uwagę na pastelowe kolory, które S A idealne na cieplejsze miesiące. Wybór koloru zależy od waszego stylu i preferencji, ale pamiętajcie, że odpowiednio dobrany kolor może podkreślić wasze atuty i dodatkowo podkreślić charakter całej stylizacji. Nie bójcie się eksperymentować z różnymi kolorami i fakturami, aby znaleźć idealne culottes dla siebie.